Szybkie wpłaty i wypłaty do arbitrażu, handel w parze do złotówki, gra na dźwigni, bezpieczeństwo, Coxi kropka i o. Wszystkie rynki w jednym miejscu.
Środa, trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, z tej strony Mike, witam i zapraszam na sto czterdzieste czwarte Kryptonewsy. A w dzisiejszych Kryptonewsach jak zwykle porcja wiadomości ze świata kryptowalut, nadchodzące wydarzenia, co tam w krypto ćwierka, czyli przegląd Twittera, analiza bieżącej sytuacji na rynku i kilka słów na koniec. Jeśli chodzi o dzisiejsze wiadomości, to jak zwykle w środę troszeczkę mniej. Na początku lecimy, Amerykanie obniżają stopy procentowe, LedgerX pobił Bakkt, N B A i CryptoKitties, producent koparek składa wniosek o I P O w U S A, K N F Singapuru ostrzega przed scamem, F C A wypuszcza wytyczne, jeden na pięć hodlerów to kobiety, czyli hodlerki. I na końcu ze strony Comparic kropka p l sieć Bitcoina coraz bliżej miliarda dolarów w kosztach transakcyjnych. Zaczynamy sto czterdzieste czwarte Kryptonewsy. U S A stało się U S Federal Reserve, czyli amerykańska rezerwa federalna, obcięła stopy procentowe o ćwierć procenta. Spowoduje to jedno zmniejszenie opłacalności trzymania pieniędzy na lokatach. Aby osiągnąć swój cel, Fed zamierza rozpocząć dodruk dolarów. Może to mieć ciekawy wpływ na kryptowaluty. Nie są one zależne od banku centralnego, ich inflacja jest stała w danym okresie czasu i zmniejsza się co kilka lat. Oczywiście mówimy tu o bitcoinie głównie, więc wielu osobom mogą wydać się lepszym środkiem do inwestycji swojego kapitału. Dodatkowo inflacja powoduje, iż oszczędności ludzi się kończą. Czy czeka nas kolejny wystrzał kryptowalutowy? No cóż, analitycy nie są zgodni, no ale zobaczymy, będziemy obserwować. Bitcoin posz-, przekroczył dziesięć tysięcy. Lecimy dalej. LedgerX. Wszyscy czekali na Bakkt, a tymczasem LedgerX jest pierwszy. W środę ogłoszono, iż firma LedgerX uruchomiła pierwszą usługę kontraktów terminowych, czyli futures, które będą realizowane w prawdziwym Bitcoinie. Dodatkowo, co bardzo ważne, kontrakty te będą dostępne nie tylko dla inwestorów instytucjonalnych, ale także i dla inwestorów detalicznych. Każdy, kto posiada dokument tożsamości i rezyduje w U S A, może handlować. Wszystko w oparciu o nową platformę Omni. LedgerX działa na podstawie licencji otrzymanej od C F T C. Oni ją od, chyba się od listopada zeszłego roku starali o to i teraz tutaj tak kontrakty będziemy zakup bitcoina kupować i będziemy dostawać w bitcoinie wypłatę, czyli nie będzie to powiązane z dolarem. No cóż, zobaczymy, jak się to przełoży na rynek i na cenę bitcoina.
Lecimy dalej. N B A. Kryptowaluty coraz mocniej wchodzą w mainstream. Dzięki partnerstwu Ligi N B A oraz The Upper Labs zostanie uruchomiona platforma o nazwie N B A Top Shot. Jest to platforma pozwalająca na kupowanie, sprzedaż i wymianę kart kolekcjonerskich, takich jak między innymi rzut za trzy punkty Kevina Duranta, czy też Slam Dunk Joela Embiida. Dzięki kartom będzie można brać udział w turniejach. Start platformy ma pokryć się z rozpoczęciem rozgrywek w N B A tej jesieni. Fajna sprawa, tam będzie, z tego co wiem, można swój własny zespół, będą karty zawodników, karty jakichś tam ruchów, posunięć i tak dalej, i tak dalej. Fajna sprawa, taka ciekawostka. Lecimy dalej. Koparki. Jeden z głównych producentów koparek, Canaan Creative, złożył wniosek o pozwolenie na I P O, czyli Initial Public Offering, czyli ofertę publiczną swoich akcji. W Stanach Zjednoczonych wszystko miało się odbyć w tajemnicy. Firma z Chin chce zebrać finansowanie w wysokości dwustu milionów dolarów. Firma Canaan nie skomentowała doniesień. Agencja Bloomberg twierdzi jednak, że I P O ma zostać przeprowadzone w Nowym Jorku, chociaż jest bardzo, w bardzo wczesnej fazie. Firma planowała uruchomić I P O w Hongkongu i zebrać miliard dolarów, ale plany legły w gruzach. Canaan Creative produkuje koparki z serii Avalon. Zobaczymy, co z tego będzie. Będziemy obserwować. Lecimy dalej. Singapur. Odpowiednik polskiego K N F-u z Singapuru M A S poinformował o kolejnym skamie. Oszuści namawiają na inwestowanie w bitcoina i używają do tego nieprawdziwych komentarzy, które mają rzekomo pochodzić od premiera Singapuru. Strona nosi nazwę Bitcoin Loophole, a wymagany depozyt to dwieście pięćdziesiąt dolarów. Wszystko rzekomo obsługuje bot, który pomnaża środki. Uważajcie na skamy, w Polsce też mamy takie przykłady. Pamiętam, na początku był Marcin Meller i Magda Mołek, później Robert Lewandowski, teraz już nawet chyba Andrzej Duda. <laughs> Ciekawa sytuacja, pamiętajcie, lepiej poszukać, zanim ra-, zanim raz wtopicie. Lecimy dalej. F C A. Według notatki prasowej brytyjski regulator F C A, czyli Financial Conduct Authority, opublikował ostateczne wytyczne, jakie mają, jak, jak mają zostać uregulowane kryptowaluty. Kryptowaluty takie jak Bitcoin czy Ethereum zostały sklasyfikowane jako exchange tokens i nie podlegają żadnym regulacjom, poza oczywiście A M L-em. To samo, tak samo jak tokeny typu utility. Tokeny security zostają objęte nadzorem regulatora w kasy-, w kategorii Specified Investment. Dodatkowo wprowadzona zostaje definicja e-money tokens, pod którą mogą trafić stablecoiny. Najbardziej kontrowersyjny jest proponowany ban na derywaty kryptowalutowe, takie jak opcje binarne, futures czy C F D. No cóż, zobaczymy, co z tego będzie, jak to wpłynie na rynek. Lepsza regulacja niż brak jakiejkolwiek regulacji. My w tym czasie lecimy dalej. Hodlerki. Według sondażu przeprowadzonego przez wiedeńską firmę Bitpanda, jedna na pięć osób trzymających kryptowaluty jest kobietą, czyli hodlerką. czterdzieści procent z nich jest w wieku ponad trzydziestu pięciu lat. Badania przeprowadzono w kra-, w siedemnastu krajach w Europie. Do tej pory sądzono, że dziewięćdziesiąt procent posiadaczy kryptowalut to mężczyźni. Co ciekawe, jeśli chodzi o podejście do inwestycji, to nie różni się ona zasadniczo pomiędzy kobietami i mężczyznami, płeć nie gra tu roli. A ile mamy pań w kryptonarodzie? Ile byśmy nie mieli, oczywiście wszystkie panie serdecznie pozdrawiam. Odezwijcie się w komentarzach, pokażcie, że jesteście, pokażcie swoją siłę.
Lecimy dalej! I zanim przejdziemy do nadchodzących wydarzeń, na początku oczywiście ze strony comparik kropka p l sieć Bitcoina coraz bliżej miliarda dolarów w kosztach transakcyjnych. Artykuł Krzysztofa Wiwatowskiego z dnia trzydziestego pierwszego lipca. Po ponad dziesięciu latach po powstaniu pierwszego bloku najstarszej kryptowaluty Bitcoina wartość skumulowanych opłat transakcyjnych w jego sieci zbliża się do miliarda, miliarda dolarów. No i teraz macie odpowiedź mniej więcej, ile kosztują opłaty transakcyjne i co by było, gdyby nie było nagrodów za blo-, nagród za blok. No to gdyby nie było nagród za blok, to górnicy mieliby do podziału miliard dolarów. Pytanie mało czy dużo, trudno mi na to odpowiedzieć, to już nie do mnie należy decyzja. Teraz przechodzimy do nadchodzących wydarzeń, które tutaj podesłał oczywiście jak zwykle Dominik. Na początku drugiego sierpnia E T H India Hackathon w Bangkoku. To jest ciekawa rzecz, że w Bangkoku E T H India. piątego sierpnia zero x implementacja protokołu Z I E P, właściwie Z E I P, o tak o. szóstego sierpnia halving z bloku na Litecoinie, oczywiście około gdzieś tam, nie pamiętam przy którym bloku, są różne kalkulatory. Z dwu-, z dwudziestu pięciu nagroda za blok spada do dwunastu i pół Litecoina. A teraz przejdźmy sobie do Twittera i popatrzmy, co tam w krypto ćwierka. Na początku z Unstoppable Domains. Zobaczcie, ogłaszają program grantów dla bl-, domen blockchainowych. Program będzie, e, przek-, dwieście pięćdziesiąt, przekazywał dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów i wspierał deweloperów portfeli oraz giełdy, które są zainteresowane zintegrowaniem domen od Zil, czyli od Ziliki. Możecie oczywiście podtagować swój ulubiony portfel i giełdę. Ja podtagowałem Exodusa i Bitrexa. No i jeszcze oczywiście Crypto Beatles. E, ilu, można powiedzieć, w, w ilu uczestniczy w kryptokonferencjach? Ja zaznaczyłem od czterech do dziesięciu. Najbliższa kryptokonferencja oczywiście to już jest w najbliższą środę. Blockchain Alliance Startup Edition. Będę w Warszawie do czwartku. E, Natrium, czyli portfel do Nano. Zobaczcie, wersja dwa zero dziesięć jest już na, e, na tym, na Androidzie. E, ma możliwość czytania Nano U R I poprzez N F C, mniejszy rozmiar aplikacji i oczywiście naprawionych krypto, e, parę bugów, także Kowalski będzie zadowolony. Teraz zobaczcie, Truth Rider, jak zmaksymalizować, e, ilość bitcoinów by, w, bez jakiegokolwiek kupowania. Na, najpierw ściągnę, ściągnijcie sobie Tron Wallet Me, e, na, później kupcie kryptowalutę Win, później stakeujcie Wina, dostaniecie Trona, skonwertujcie to na bitcoina, potrzymajcie parę lat, sprzedajcie Winy, e, gdy osiągnięcie już swój cel, e, bitcoinów, zrelaksujcie się i pijcie mojito. Oczywiście, e, trzeba do tego podchodzić z, e, przymrużeniem oka, także <laughs> trzeba uważać na takie jakieś wynalazki.
Kryptosara mówi, to nie jest tak, że Bitcoin ma ujemną stopę procentową. Że może mieć ujemną stopę procentową. Oczywiście, że tak. Emily mówi, nie, nie bójcie się tracić ludzi, bójcie się zatracić siebie, gdy próbujecie zaspokoić i zadowolić każdego. A ja bym powiedział tak, jeszcze się taki nie urodził, co by wszystkim dogodził. Lecimy dalej. zero x poprosiło o udostępnienie swojego wideo, w którym tłumaczy, na czym polega projekt i pięciu, pięciu zwycięzców, którzy zretweetują tego posta i zapiszą się do, do ich YouTube'a, dostaną jakiegoś tam swagboxa. Zobaczymy. Zretweetowałem, zapisałem się. Jam mówi, dlaczego bitcoiny, stary, stary dobry żart, nie? Dlaczego bitcoinowcy chcą Lambo? Ponieważ Ferrari jest, jest w posiadaniu Fiata. <laughs> Raczej Fiatów, tak w polskim języku nie brzmi to tak dobrze. Teraz przejdźmy sobie do analizy sytuacji na rynku, czyli przejdźmy sobie, popatrzmy sobie, co tam się dzieje, co tam się dzieje na CoinPaprice. Na początku oczywiście CoinPaprika i na CoinPaprice może na początku odświeżę. Zobaczcie, w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin zazieleniło nam się na rynku, jeszcze może siedmiodniowo, ale w ciągu ostatnich siedmiu dni, zobaczcie, Bitcoin trzy procent, ale spójrzmy dwadzieścia cztery godziny, prawie pięć procent Bitcoin, trzy procent Ethereum, X R P bez zmian, Litecoin prawie dziesięć, dziewięć procent do góry, co tu jeszcze mamy, E O S trzy siedemdziesiąt, Bitcoin S V oczywiście traci dziesięć procent w ciągu siedmiu dni. Leo Token też traci. Zobaczcie, Tezos nam w ciągu ostatniego tygodnia dwadzieścia procent urósł, zajął szesnaste miejsce. Być może w ciągu Chainlink w ciągu tygodnia stracił dziesięć procent, ale odrobił już trzy procent w ciągu dwudziestu czterech godzin, więc był tu spadek większy. Spójrzmy oczywiście, spójrzmy oczywiście na Świniolisa Crypto kropka com. Zobaczcie, siedem procent, siedem i pół w dół. V-Systems leciał do góry, teraz spada jedenaście procent w dół. Co tu, gdzie tu jest Świnioli? Zobaczcie, jak Dogecoin po-, poleciał do góry trzy procent. Zobaczcie, Bitcoin Gold piętnaście procent w plecy w ciągu tego. Zobaczmy Świniolisa. Świniolis, zobaczcie, stracił w ciągu ostatnich siedmiu dni piętnaście procent prawie. Dolar trzydzieści dziewięć teraz jest na niecałym procencie do góry. Także tak to wygląda. Spójrzmy sobie oczywiście teraz na wartość rynku. dwieście siedemdziesiąt sześć miliardów, czyli jesteśmy poniżej trzystu. Z ciągu ostatnich trzydziestu dni jak wyglądał rynek? No, w ciągu ostatnich trzydziestu dni jesteśmy w plecy, bo zaczynaliśmy z poziomu trzystu dziewięciu. Jesteśmy na poziomie dziewięćset siedem, przepraszam, dwustu siedemdziesięciu sześciu, także dołek tutaj był gdzieś na okolicach dwustu pięćdziesięciu, trochę jesteśmy w górze. Jeśli chodzi o ostatnie siedem dni, to siedem dni praktycznie kończymy na takim samym poziomie, bo to jest dwieście siedemdziesiąt dwa, to jest dwieście siedemdziesiąt sześć i teraz oczywiście najpierw największe zyski w ciągu ostatnich siedmiu dni. Zobaczcie, Proton Token czterysta dwanaście procent do góry, miejsce dwusetne, także to nie jest tak, że ten. Zobaczcie, Function X sto dziewięć procent, First Coin, zobaczcie, LiteX, Unlimited I P, dalej I P się nie kończą, widać, o zobaczcie, Unobtainium z Pandory przywieźli, czterdzieści trzy procent zyskało.
Yy, nasz exchange, to jest ciekawa, Un-, Util Ledger, KuCoin Shares, zobaczcie, to są te odpowiedniki Binance Coinów chyba z KuCoina. No ale oczywiście są także loserzy. Loserzy, czyli Apollo Currency dwadzieścia siedem procent, Crypterium dwadzieścia sześć procent, Thunder Token dwadzieścia jeden procent, A B B C Coin, Santiment, Bitcoin Gold. Zobaczcie, Świniolis tutaj wskoczył w listę, czyli jednak świnia. No ale jeszcze mamy takie rzeczy jak Dynamite, zobaczcie, pojawiło się sto dwadzieścia siedem procent w ciągu dwudziestu czterech godzin, no ale to są z miejsc dwa tysiące, także tam wolumeny są niewielkie. Co tu ciekawego, zobaczcie, Binance G B, G B P Stablecoin, o proszę bardzo. To jest ciekawe, zastanawiam się, czy to jest faktycznie oficjalne. Eee, Ethereum Blockchain, aha, to jest ten stablecoin. No to ciekawe, zobaczcie, dobry stablecoin, nie? Ale to cena w dolarach, trzeba było cenę w funtach. No cóż, stablecoin nie powinien być niestabilny. Soferox, zobaczcie, iCash, Cruisebit. No ale tu chodzi też z drugiej strony, jeżeli stablecoin, to, to z drugiej strony to są wahania. No ale w dwadzieścia cztery godziny zero przecinek zero dziewięć procent, to jest ok, w porządku. No i cóż, cóż ja tu mogę więcej powiedzieć? Na mniejszych walutach udało się w tym tygodniu parę fajnych rzeczy zrobić. Była mocna pompka na Xtend Cashu. Osoby, które kopały kiedyś Saronitę, zostało im to wymienione na Xtend Cache. trzysta procent poszło. Mortalus tu mi podrzucił, udało się to opierdzielić. Także, także fajna sprawa. Niektóre takie małe trade z powrotem odżył. Redcoin, spekulacja na Redcoinie wróciła. Także tutaj, tutaj tak to można powiedzieć działa, a cały czas też kręcę na B C P, czyli na Blockchain Poland. Czasami na giełdach, no, które są małe wolumeny, ale jednak są, można całkiem nieźle zarobić. Co będzie na rynku? No wszyscy już wieszczyli, super specjaliści, że już, już jedziemy do dziewięciu tysięcy albo nawet niżej. Jak widać po raz kolejny, po raz kolejny, chociaż Bitcoin tu mi pokazuje w tej chwili, że jest dziewięć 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 pięć. Spójrzmy jeszcze raz może na CoinPaprikę. Odświeżmy sobie, co tam. CoinPaprika w tej chwili podaje akurat, akurat dziesięć tysięcy trzydzieści trzy, ale już nie pamiętam, bo to jest pasek z CoinGecko. Nie pamiętam, skąd on bierze dane, z jakiej giełdy. Trudno mi powiedzieć, być może, być może tu na jakieś spadki możemy liczyć jeszcze. Jest coraz ciężej mi uwierzyć, że Bitcoin pójdzie do jakichś tam siedmiu czy sześciu tysięcy dolarów. Raczej bym tutaj jednak patrzył w górę. To mogą być ostatnie szanse na kupienie taniego Bitcoina czy jakichś tanich kryptowalut, bo wiadomo, alty jeszcze są w całkiem przyzwoitych cenach. No cóż, niektórzy w alty nie wierzą. Ja cały czas uważam, że jednak te alty mają, produ-, yy, można powiedzieć, mają, yy, mają szansę na to, żeby się rozwinąć, aczkolwiek projekt Taproot, o którym mówił Rafał Kiełbus, polecam zresztą szczególnie ostatniego live'a, wspomnę o tym, wspomnę o tym za, yy, w podsumowaniu, yy, to możecie się dużo ciekawych rzeczy dowiedzieć, no i ten projekt Taproot może faktycznie rozwalić yy, stablecoiny. No cóż, zobaczymy, co będzie. Przejdźmy sobie teraz może do podsumowania, a w podsumowaniu, jak to w podsumowaniu, pogadamy sobie o ciekawych rzeczach. E, więc tak, właśnie, już zacząłem wątek live'a, to mówię. Ostatni live bardzo Wam się podobał. Live powrócił na YouTube'a.
Ze względu na, ze względu na to, że YouTube, można powiedzieć, pogodził się ze mną, przeprosił, no przeprosił to za dużo powiedziane, ale już nie będę tego wątku rozwijał. Na live oczywiście był Bitcoin Phoenix, był Bartek, był e, Portfel Kowalskiego, był także Rafał Kiełbus. Pojawił się taki X grosz, zabrakło właściwie z ekipy tylko encyklopedii kryptowalut Kamila. No ale było całkiem fajnie, pogadaliśmy się i były konfrontacje, i, były, i były, była wymiana zdań, były ciekawe rzeczy, także polecam obejrzeć, naprawdę ogromna dawka wiedzy, bardzo fajna sprawa. Kolejna sprawa, na DLive'ie jesteśmy już w tej chwili affiliate, czyli można zostać, można powiedzieć, sponsorem kanału Mike Satoshi. Kosztuje to tam, nie pamiętam, chyba ze trzysta pięćdziesiąt osiem tych linopointów, a trzysta pięćdziesiąt osiem linopointów to jest jakaś kolosalna ilość, bo jeden kosztuje zero przecinek zero dwanaście centa, czyli jakieś tam jeden i dwie dziesiąte centa, czyli trzysta to tam parę, parę dolarów, można powiedzieć. I dzięki temu część trafia do skrzynki. Oczywiście, żeby zdobyć kolejny poziom, potrzeba ośmiuset subskrybentów, na razie jest dwieście pięćdziesiąt siedem i e, bodajże pięć osób, właśnie pięć osób sponsorujących. Także, także fajna sprawa. Część z tych środków trafia z powrotem e, do skrzynki, także to będzie kumulowane w skrzynce i później będę mógł to rozdawać. Jak wiecie, ja zawsze tą skrzynkę gdzieś tam zawsze staram się dwadzieścia pięć lub pięćdziesiąt procent tego, co dajecie gdzieś tam w dotacjach, wrzucać do tej skrzynki i rozdawać to z powrotem ludziom. Oczywiście część ludzi e, robi perpetuum mobile, czyli z powrotem to do mnie wraca, ale część ludzi, można powiedzieć, nie dotując nic, dostaje to z powrotem. Każdy może jak chce. Ja nie będę tutaj, można powiedzieć, robił. Każdy robi jak chce. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, zakończył się research Q R L-a, także czyli Quantum Resistant Ledger. Możecie obejrzeć. Mortalos w końcu jest szczęśliwy. Bardzo mu się spodobał. Cieszę się, że się spodobał. Kolejny odcinek oczywiście jeszcze w tym tygodniu postaram się zrobić jakiś krótki MikeSlab, jakiś tam właśnie MikeSlab Lite, jakiś projekt spojrzeć, no i biorę jakąś tam kolejną kryptowalutę na warsztat. Zobaczymy, kiedy tam się to, kiedy tam się to weźmie. Tak jak mówiłem już, wyjeżdżam w przyszłym tygodniu do Warszawy. Przyszły tydzień szykuje się aktywnie. W środę, w środę siódmego, siódmego sierpnia odbędzie się Blockchain Alliance Startup Edition. Parę ciekawych prelekcji, parę ciekawych osób mam, mam zamiar tam spotkać. Także będę może jakieś tam, na pewno przygotowuję Wam jakieś materiały wideo, tego typu rzeczy, jakąś relację. Jeżeli będziecie tam, to możemy się spotkać. Ja w Warszawie będę do, do czwartku, a w piątek kolejny Kryptostok, czyli spotkanie podlaskich miłośników kryptowalut. Zapraszam wszystkich serdecznie, którzy mają ochotę, czas. Godzina osiemnasta, Software Hut, ulica Sienkiewicza sto dziesięć, wejście jest, wejście jest od ulicy Ryskiej. Oczywiście dedykowany film o tym jeszcze nagram gdzieś tam w weekend, żeby było wiadomo. Pierwsza prelekcja jest to portfele sprzętowe, będą prowadził ją ja, pokażę parę portfeli sprzętowych. Trezor mój jeszcze nie, nie dotarł z różnych tam przyczyn, ja też miałem tam małe zawirowania finansowe, więc Trezora nie zakupiłem jeszcze, później dopiero z opóźnieniem.
Ale mam tego Archosa, mam Ledgera Xa, Ledgera S-a, także będzie co pokazać. Pokażę, jak to działa, na czym to polega, trochę po teorii. Drugiej prelekcji jeszcze nie mamy, także jak ktoś ma ochotę wygłosić jakąś ciekawą drugą prelekcję, to oczywiście jak najbardziej serdecznie zapraszam. Pozdrawiam oczywiście wszystkie osoby, które były na tym live'ie, także, także cieszę się, że jesteście. Jest dosyć późno, gdy kończę nagrywać ten odcinek, jest dwudziesta trzecia dwadzieścia. Z mojej strony to tyle, pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, do następnego razu.